Ja, Elfy, tutaj Olka i moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Bugsnaxa. Ja wiem, była mega długa przerwa, ale ja już skończyłam studia, kochani. Ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, że jestem magistrem psychologii. Już mnie nic nie powstrzyma przed nagrywaniem filmów i robieniem YouTube'a tak, jakbym chciała. Także, moi drodzy, przepraszam was naprawdę jeszcze raz za tę przerwę, jest mi mega głupio, ale wracamy do Bugsnaxa, żeby nie przedłużać. I tutaj mamy zadanie, aby rozbić 3 giga jajczyny w skorupie. Tutaj nas Szelda poprosiła o to. I tam, słuchajcie, jest taki jajczyn. I nie wiem, wydaje mi się, że ta kulka jest taka bardzo podejrzana i gdybyśmy może właśnie spróbowali tę kulkę zrobić tak, aby ona stała na drodze, przepraszam, tutaj cały czas nazywam ją kulką, nie, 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 przepraszam, to jest jajo, nawet ono jakoś się nazywa, giga jajczyn w skorupie, więc to nie była kula, tam to też się jakoś nazywało, jakiś czeko-mrówka. Okej, nieważne, nie o to mi chodziło. Tam to jest chyba jakiś klopsik z tego, co kojarzę, ale już nieważne. Zobaczmy, co się stanie, kiedy to jajko będzie na drodze naszego klopsika. Proszę bardzo. O, ja sobie tutaj może będę stała i delikatnie je poruszała, aby cały czas było ono na jego drodze. O, o, o! Halo? Halo? Dlaczego się pan... Przepraszam bardzo. To nie miało tak wyglądać. Pan się miał rozbić, okej? Pan się miał całkowicie rozwalić, a z tego co widzę, to skorupa jest cały czas tak samo twarda jak była. No to w takim razie, okej, mój kolejny pomysł to jest tutaj taka latająca, nie wiem, piekielna ćma, słuchajcie, ale gdzie... O, proszę bardzo, jest nasza piekielna ćma, przepraszam, to jest Tikada Masala i ona wypatruje skorupek jajczynu, więc może w jakiś sposób moglibyśmy ją wykorzystać, aby... No dawaj! No! Kurczę, naprawdę myślałam, że to rozwali to jajko. Może moglibyśmy w takim razie wykorzystać tamtą latającą ćmę, ale ja również tutaj, słuchajcie, widzę, że mamy tutaj ogień, który prawdopodobnie może byśmy mogli w jakiś sposób połączyć. Tutaj jest ta świątynia, która sprawia, że bugsnaxy są mniejsze, więc to też prawdopodobnie mogłoby tutaj coś zadziałać. Okej, sprawa wygląda tak, że właśnie pożyczyłam trochę płomienia od naszej latającej ćmy i teraz może spróbuję w takim razie, słuchajcie, usmażyć to jajko. Nie mam pojęcia, może to zadziała. Próbowałam innych sposobów, ale niestety nic się nie udało. Może tak? Bo chcę jakoś to spróbować może podpalić. Nie wiem po co dokładnie. O, może, słuchajcie, może się coś udało? Halo? Halo? Teraz się będziesz palił? Czy ty się teraz przestaniesz palić i coś z ciebie wyrośnie? No dawaj! No Wow, całkowicie nic. Nie no, w takim razie to musi być coś tak złego. Musimy jakoś może to znowu podpalić? Albo jeszcze jakimś innym sposobem to spróbować rozwalić. Słuchajcie, ja naprawdę nie mam pojęcia, może to trzeba podpalić i sprawić, żeby któryś go zaatakował? A, tutaj w ogóle, okej, to się pali i jajko. Jajko, gdybyś mógł. Gdybyś mógł, o, dokładnie tutaj, zobacz, o, w ten sposób. Zapalić się, zapalić się, super, palisz się, palisz się, ja również się palę, ale to nie jest istotne, ponieważ nasz jajczyn się również pali i może, czekajcie, weźmy go w ten sposób. A może jak on będzie podpalony, to trzeba go zaprowadzić do naszej, nie wiem, piekącej, palącej i ogólnie ognistej ćmy. Tak też może być. Czyżby? Czyżby próbując wszelkich sposobów nie zauważyłam tego, który jest największy i na środku i centralnie się na mnie gapi? Przepraszam bardzo, spróbujmy w takim razie włożyć to jajko tutaj, bo to wygląda jak takie... O. Dokładnie, chciałam powiedzieć, że to wygląda tak jak się na Wielkanoc ogólnie posiada takie małe miseczki na jajka. Poczekajcie, czym ty jesteś? Halo, halo, gdzie ty już lecisz? Hej, ja cię mam złapać! Jajczyn farszywy, uszkolony jajczyn o agresywnych tendencjach. Okej, dobra, ja cię w takim razie zostawiam, ponieważ mój quest polega tylko i wyłącznie na tym, żeby te jajka rozwalić. I to było pierwsze. Ja gdzieś właśnie widziałam również kolejne, tylko teraz już mi wypadło z głowy. Jednak na pewno, słuchajcie, no nie wiem, potrzeba mi sekundy i zaraz tutaj odnajdę te dwa, które mi pozostały. O, proszę bardzo, tutaj jest moje ostatnie jajko, bo poprzednie było po prostu tam obok świątyni, więc to nie było jakieś bardzo trudne. Jednak tutaj, dawaj mi moje jajko! Moje jajko! O, dziękuję bardzo, to jest moje jajko. Moje jajko! Dawaj to! To jest moje jajko, ty nie zasługujesz na to jajko, absolutnie. O, moje jajko, moje jajko! Halo? Naprawdę? Naprawdę, poczekajcie, może spróbuję jakoś się zgliczować, żeby wziąć... Nie no, perfidna, zaraz mi tutaj zabierze to, a jestem tak blisko, tak blisko jestem. Nie no dobra, trzeba wyjść i po prostu normalnie to może zrzucić albo cokolwiek złapać. Mam nadzieję, że ten przeklęty pająk nie spróbuje mi ukraść mojego jajka. Znaczy to teoretycznie jest moje, ale Shelda mi dała na niego questa, więc jest dla mnie ono bardzo istotne. A czy ja idę w ogóle w dobrą stronę? Chyba tak, chyba tak, chyba tak, bo to jest ten perfidny pająk i tu gdzieś powinno być moje jajko, które pozostawiłam.
Halo? Czyżby ono było gdzieś tutaj? O, jest! Cudownie, o to mi chodziło i teraz hop. O, okej. O, dobra, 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 toczy się, toczy się, toczy się. I teraz tylko włóżmy je do jajotłucznicy. Tak, do jajotłucznicy. Proszę bardzo, to jest właśnie ta pani. I przerzućmy. O, proszę bardzo. O, cudownie. I roztłucz go. Tak, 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 to jest to. Shelda, halo, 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 zrobiłam dla ciebie, moja droga, questa. Udało mi się rozbić jajczyny.
Oh, thank you.
Och, dziękuję, to na pewno nie było łatwe.
I know that wasn't an easy task.
A żebyś wiedziała, że nie było.
Bugsnax are so often in the shape of unliving things.
Bugsnaxy często mają kształt nieożywionych przedmiotów, ale te skorupy to jakimś cudem po prostu skorupy.
Somehow these shells are just shells. They're also the only good source of calcium on this island.
Ale przy okazji jedyne dobre źródło wapnia na wyspie. Nie oceniaj, walczę z osteoporozą.
Don't judge me. I'm fighting osteoporosis.
Nie oceniam, okej? Każdy ma swoje problemy, każdy przechodzi przez inne kwestie.
Anyway, I've centered my thoughts.
Moje myśli znów są w równowadze. Chcę się dowiedzieć, czym są bugsnaxy, niezależnie od tego, czy stworzyła je matka.
I want to know for myself what Bugsnax are, whether they're of the mother or not.
To jest fajne, ja też się chcę tego dowiedzieć.
I'm going to need that big old nasty flying Bugsnax.
Potrzebuję tego wielkiego, starego, latającego robala. Przynieś mi go do pojemnika czystości, gdy będzie ku temu okazja.
Please, bring it to the box of purity when you get the chance.
Który? Tikade Masale, ona chce tego robaka. I do pojemnika Sheldy w obozie. Okej, ja wiem, gdzie on jest. Dobra. Jakoś będziemy musieli tę mędę przebrzydłą złapać, moi drodzy. On uwielbia ostry sos, ale jak ja mogłabym może spróbować go zaprowadzić do tutaj tego lodowego mochi? Ponieważ gdzieś on tutaj blisko się O, to. On się gdzieś blisko kręcił. Tutaj pan Mochi Noga. I gdybyśmy jakoś spróbowali ich może, wiecie, złączyć, aby ona powstała, może taka trochę była zniesmaczona, jakaś zdezorientowana i byśmy ją szybko złapali. Albo również spróbujmy wziąć trochę tego soku od matki i o, mam nadzieję, że tutaj szybko się znajdzie. Dobra, i spróbujmy ją również zmniejszyć. Zobaczę. Wow, to było absolutnie beznadziejne, tragiczne i... No dawaj! Czy ja tak nie potrafię rzucać? No? No co to ma być? Dlaczego to się tak kompletnie nie rzuca? Niestety wybuchła mi. No nic, będę musiała w takim razie spróbować albo poćwiczyć moje chwytanie, albo spróbować ten po prostu pomysł, który próbowałam wcześniej, wiecie, z tym lodem, czy tam mochi jakkolwiek. Ale słuchaj, moja droga płonąca ćmo, ty mogłabyś być milsza i się nie ruszać przez sekundę, żebym ja mogła na ciebie w takim razie mocno rzucić i nie miałybyśmy takiego obie problemu. No come on, jestem aż tak niski? Czy niska? Może właśnie muszę podejść wyżej trochę.
Tak, może słuchajcie, muszę w takim razie podejść na to wzgórze, żeby w ogóle być w stanie to rzucić. O, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chodź, kochana, do wody. O, do wody jesteś. Okej, okej, tylko proszę cię, teraz nie zacznij się piec znowu, okej? Ja przyniosę bombę. Tak szybciutko, tak szybciutko, zobacz, jak biegnę. Proszę cię, nie zapal się ponownie, ponieważ to by było dla mnie bardzo problematyczne. Naprawdę długo myślałam w ogóle, jak cię złapać, więc spróbujmy teraz ją... Okej, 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 zobaczcie, nasza ćma jest bardzo zdekoncentrowana. Mamy 20 sekund, czy nam się uda? No nie, no, będę A spróbujmy może nie masłem orzechowym. Ostrym sosem? Ponownie. I teraz odłóżmy, mamy 10 sekund. No! No dobra! Dawaj! O, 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 o! Jest! Jest! Udało się, udało się, ale jestem szczęśliwa. Ja naprawdę próbowałam różnych sposobów. Okej, ona w ogóle do tego moczy nie chciała podejść, więc to by było problematyczne, ale udało się to nam wykonać w ten sposób i jestem z tego powodu bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Chcę biec, po prostu chcę biec i oddać naszą piekielną ćmę właśnie Sheldzie, ponieważ mnie tak naprawdę bardzo interesuje tak naprawdę fabuła w Bugsnaxie, więc ciekawa jestem, o co chodzi z tą matką. Przepraszam bardzo, jak ja mogę to włożyć? Czy ja mogę jakoś to włożyć? Ponieważ ja wiem, że mam to właśnie w ekwipunku, tylko poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Powinno być jakieś E czy coś takiego? Niestety nie ma chyba takiej opcji. Aha, dobra, bo to nie jest ta skrytka, to jest ta, prawda? Tutaj da radę. Tikka masala dla ciebie, moja droga. Z tego, co widzę, to już ta skrytka, wiecie, ona pozwala nam na inne rzeczy, więc tutaj niby Shelda mówi, że to taka trucizna, ale no wiadomo, kobieta się nie może oprzeć. Idziemy dalej. Bugsnax jest w pojemniku.
Thank you. I swear I'm not going to eat it this time.
Dziękuję. Przysięgam, że tym razem go nie zjem. Nie do końca ci wierzę, moja droga.
Nay, for I seek the very essence of Bugsnax.
Poszukuję esencji Bugsnaxów, ducha, który sprawia, że te trujące smakołyki istnieją.
That spirit which drives them to create their poisonous delights.
Okej, w porządku, fajny plan ogólnie.
Unfortunately, I have no grumping clue how to do that.
Niestety za Grampa nie mam pojęcia, jak to zrobić. Mogłabyś zapytać Fluftienu, albo wrócę do ciebie w tej sprawie. Nie no, oczywiście, że idziemy dalej, prawda? Fluftienu?
Lufty, are you out of your grumping mind?
Zupełnie cię już pokręciło? Byt w życiu o nic nie zapyta temu przeklętemu alchemiku.
One would never consult with that wicked alchemist.
Alchemiku, dokładnie. Podobno zależy na wiedzę, albo co zrobiłaby matka natura. Nie no, co zrobiłaby matka natura, moja droga?
Grow a tree, but I can't do that right now.
Wyhodowałaby drzewo poza moim zasięgiem.
But one must admit, when it comes to delving into the forbidden, there is none more bold than Floofty.
Byt jednak musi przyznać, że jeżeli chodzi o grzebanie się w tym, co zakazane, to Flufty nie ma żadnych oporów. Więc cóż, jeśli tak musi być, to niech matka ma mnie w swojej opiece.
Oh, well, if that is how it must be, then may the mother protect me.
Więc słuchajcie, w takim razie idziemy dalej.
Ah, Shelda, you seem to be dangerously close to my personal space.
Sheldo, naruszasz moją przestrzeń osobistą.
If you're here to trap me in a spell circle again, I will inform you that I can leave at any time and I was merely acting.
Będzie drama, moi drodzy, jak zwykle. Jeśli znów zamierzasz rzucić na mnie zaklęcie unieruchomienia, to wiedz, że mógłbym odejść w każdym momencie. Po prostu nie chciałem.
Temper your contemptuous heart.
Uciesz swoje nienawistne serce, byt dąż do zrozumienia, do zdobycia zakazanej wiedzy o Bugsnaxach.
One is here on a quest for understanding, to unlock the forbidden knowledge of Bugsnax.
Więc, moje drogie, właśnie...
Oh, and you've come to me.
O, i przychodzisz z tym do mnie? Zapytaj matkę naturę, jakiś kryształ, czy z czym tam sobie gadasz?
Why don't you ask your mother Nature? Or Crystal, or whatever you talk to.
Nie, słuchajcie, moi drodzy, moje drogie, ścieżka jest w tej chwili ukryta.
The path is shrouded at the moment.
Byt wierzy, że ten problem wymaga bardziej naukowego podejścia.
One believes that clearing this impasse requires a more scientific lens.
Ogólnie musimy jakoś próbować tutaj pracować razem.
How interesting.
Ciekawe, na pewno ktoś kiedyś mówił mi, że każdy centymetr mojego ciała promieniuje esencją czystego zła.
Are you certain? I'm given to understand that I exude a fetid aura of utter evil from every pore.
To chyba był twój brat, Flufty, tak mi się wydaje.
You are reckless and arrogant and so, so rude.
Brak ci rozwagi, a twoja arogancja dorównuje jedynie twojemu chamstwu. Jednak byt nie wierzy, że jesteś złu.
But one does not truly believe that you are evil.
Zobaczymy.
<laughs> Well, I have little time nor patience for your games.
Nie mam cierpliwości do twoich gierek. Jeśli chcesz coś wiedzieć, przestań gadać zagadkami i po prostu zapytaj.
If you want to know something, stop speaking like a horoscope and ask.
No, proszę bardzo, dajcie mi w takim razie te informacje.
Ugh. I want to know the essence of Bugsnax.
Chcę poznać istotę Bugsnaxów, dowiedzieć się, z czego są zrobione.
What is it they're made of?
Ja również chcę się tego dowiedzieć, to wydaje się mega ciekawe.
If I can understand that, then I might know whether they're actually separate from Mother Nature or born from the darkness of her history.
Jeśli zrozumiem to, a może dowiem się, czy są bytem niezależne od matki natury, czy zrodzone w ciemnych czeluściach jej przeszłości.
I'm not about to resolve your philosophical quandaries.
Nic nie poradzą twoje dylematy filozoficzne. Wszechświat nie daje odpowiedzi na pytanie dlaczego.
There is no answer to the why of the universe.
Bugsnaxy po prostu są.
Bugsnax simply exist. However, since you've finally taken an interest in my studies, then just this once I will educate you.
Ale skoro w końcu zainteresowałaś się moimi badaniami, to czegoś cię nauczę.
I can show you how to extract live snack matter for microscopic viewing without that matter denaturing.
Pokażę ci, jak zbierać żywą sknaksometrię do badań mikroskopowych tak, by się nie denaturowała.
Ah, but if I were to explain it to a very small infant, denaturing is...
Wytłumaczę jak dziecku. Denaturacja to...
I know what denaturing means.
Wiem, co to znaczy denaturacja.
You do?
Poważnie?
I'm here to learn about Bugsnax, not vocabulary.
Chcę dowiedzieć się czegoś o Bugsnaxach, nie poszerzyć słownik.
Ah, very well then. Our lesson should proceed smoothly.
Aha, wobec tego lekcja powinna pójść gładko.
Step 1 of 17, preparing an adequate formalin solution.
Krok pierwszy z 17. Przygotuj odpowiedni roztwór formaliny.
Thank you for encouraging this old lady to learn something new.
Formaliny? Dziękuję. Dzięki tobie staruszka nauczy się czegoś nowego.
Now you better leave us to it.
A teraz daj nam pracować. Coś mi mówi, że to potrwa.
I sense this may take a while.
Okej, ale już mamy jakieś rozwiązanie. Idziemy jakimś planem, także ja się bardzo cieszę. Sprawdź, jak idzie Trifani. Dokładnie, gdzie jest Trifani? Czy ja gdzieś ją tutaj zostawiłam? Pamiętam, że zostawiłam ją ostatnio w jakichś ruinach i no właśnie, co się z nią dalej stało, bo ona coś tam miała sobie radzić, ona coś tam miała rozwalać, ale czy na pewno wszystko jest z nią w porządku, to po pierwsze, a po drugie to ja mam nadzieję, że odnajdę miejsce, w którym właśnie ją zostawiłam, także wydaje mi się, że to było gdzieś tutaj, prawda? Gdzieś w tej świątyni. A tędy droga? Ogólnie plus jest taki tej wyspy, że jest dosyć mała, więc jeżeli się będę kręcić w kółko, to nie powinno mi zająć aż tak dużo czasu. Czy to nie było tutaj? Tak, dokładnie, ona nas tutaj czeka. Z tego co pamiętam. Tylko poczekajcie, czy my już nie robiliśmy tego questa? Ona tutaj kazała nam robić taką jakby z tą kuleczką, że musieliśmy ją przesuwać i tak dalej, puzzle. Czy to jest na pewno to, czy my już to robiliśmy? Zaraz się przekonam. Jak ci idzie z gruzem? Nie idzie za dobrze.
It's not going too good.
Zaczynam się martwić, że nigdy nie zobaczę wnętrza świątyni.
I'm starting to worry I might never see the inside of the Temple.
Może Flufty mógłby coś na to poradzić, może Sheldon znak sekretne wejście, może Chantlo mógłby to staranować, może wspólnie dalibyśmy radę to otworzyć.
Oh, I was afraid you'd say that.
Ach, obawiałam się, że to powiesz.
Sure, teamwork would really help out here.
Pewnie, współpraca by się przydała, ale to grampy nie wytrzymają godziny bez kłótni, a wtedy ja jestem tak sparaliżowana.
But those grumps can't go more than an hour without starting a big fight, and I just freeze up.
Ciekawa jestem, czy tę misję robiliśmy.
You know, I'm an expert in my field and all, but I'm not a management type.
Wybaczcie, jeżeli nie pamiętam. Wiem, że w twojej dziedzinie jestem ekspertką itp., ale nie znam się na zarządzaniu.
It's better if I just concentrate on my work and let them cool off on their own.
Będzie lepiej, jak skupię się na robocie i pozwolę im ochłonąć. Naprawdę myślisz, że nie dadzą rady współpracować?
To be honest, no, I don't.
Szczerze? Tak. Takie konflikty narastają i zanim się Grump obejrzy, wali się cała cywilizacja.
These kind of spats, they just fester and grow, and before you know it, civilization collapses.
No w sumie to o czymś wiem, no bo jest historyczką, prawda?
Look, some folks just don't get along.
Słuchaj, niektórzy po prostu się nie dogadują. Niektóre zagadki pozostają nierozwiązane.
Some mysteries just go unsolved.
Nic nie da się z tym zrobić.
There's nothing I can really do about it.
A może jednak, a może jednak?
But at least we gave it a shot.
Przynajmniej spróbowaliśmy. Zobaczmy się w obozie.
I'll see you back at camp.
Okej, czyli na pewno nie robiliśmy, przepraszam, tej misji, ponieważ ja pamiętam, że robiliśmy dla niej jakieś puzzle, tak, oczywiście, że robiliśmy dla niej jakieś puzzle, ale z tego, co widzę, po prostu ona stwierdziła, że nie ma sensu, wraca do obozu i będzie gadać z grampami, a w ogóle, żeby wykonać kolejne zadanie, mamy Homakrona właśnie zdobyć dla Chantlo i to jest ten wspaniały bugsnax, moi drodzy. On uwielbia właśnie sos taki ostry oraz sos serowy, tylko ja pojęcia nie mam, jak mogłabym go spróbować złapać. Może by go zmniejszyć? Nie wiem, moglibyśmy go spróbować zmniejszyć i może jakimś cudem udałoby się go w jakąś zwykłą pułapkę wrzucić, chociaż słuchajcie, strasznie długo jest tutaj, właśnie strasznie jest dużo tutaj chodzenia, jeżeli chodzi o tę esencję właśnie od tej matki, więc może to nie jest to. Nie mam pojęcia, muszę się przyjrzeć bardziej temu makaronowi i spróbować może w jakiś sposób skierować go do innych bugsnaxów. Nie wiem, tutaj jest znowu ta mochinoga, więc może chłopak by się tutaj czymś zajął. Homakronie, mój drogi, co tutaj jeszcze? Założę się, że też bym ją podniósł. No ja nie jestem pewna, mój drogi, ale spróbujmy wziąć... To jest, słuchajcie, ja teraz całkowicie... Chodź tutaj! Czy ty potrafisz tu wejść? Wiem, że cię interesuje... O, dokładnie, chodź. Wiem, że cię to interesuje, ale ty chyba tutaj nie możesz wejść. Także to może być problem. A ty, Homakronie, ty co lubisz? Czekaj, ty chyba lubisz sos serowy, więc gdybyś ty może wpadł na niego? Jesteś zainteresowany tym? Hej! Dobra. I możesz zejść z tej platformy? Nie, on, słuchajcie, nie może zejść z tej platformy, więc musimy w jakiś sposób złapać go właśnie tutaj. Wiecie co, najpierw spróbuję po prostu najprostszego rozwiązania, które mi przychodzi do głowy, czyli po prostu spróbuję go zmniejszyć i może wtedy, nie wiem, uda się coś z nim zrobić. Gdzie on jest? Hej, halo, ty tu byłeś przed chwilą! O, tu jesteś, tu jesteś, tu jesteś, chodź tu.
O, tego nie przewidziałam, tego nie przewidziałam, tego nie przewidziałam. Jak ja mogę zdjąć w takim razie tą twoją trampolinę z ciebie, co? Bo z tego, co widzę, to może być problematyczne, a tutaj ten też ma trampolinę. Jak ci rzucę na ciebie? Nie, ty nawet nie dolecisz. Okej. Czy udałoby mi się szybko przylecieć z bombą aż tam? Mogę spróbować, chociaż raczej to nie będzie... Raczej to nie będzie miało sensu. A może, słuchajcie, mogłabym jakoś mu to... To ty jesteś mały! Chodź tu! Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Saksołap! Saksołap, saksołap, szybko! Ja nie wiedziałam, że to zadziałało! Co on uwielbia? Halo? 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 Co ty lubisz? Uwielbiasz sos? Dobra, dobra, dobra. Odzyskajmy to. Aktywujmy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A, zaraz się, jak się stresuję, to gorzej mi wychodzi. Odzyskajmy to, dobra. Snacksołap weźmy. Szybciutko. Dobra, jest Snacksołap i on lubi chyba ostry sos, prawda? Dobra. Nie to. Dobra. Przepraszam bardzo. Nie no. Nie miałeś włożyć mojego Snacksołapa na... Nie miałeś włożyć mojego Snacksołapa na... No chodź tu. Może spróbujemy jeszcze raz. Oj, jesteś wielki cały czas. Kurczę, w takim razie wiem już, co zrobić, czyli wiem, że na pewno mam go zmniejszyć, ale jak go złapać, to już jest inna kwestia. <gasps> Jest! Jakoś się udało. Nie wiem jak, ale mamy. Mamy. Dobra, ale... Okej, to było o wiele łatwiejsze niż przypuszczałam, ale w takim razie możemy oddać tego Bugsnaxa Chandlo i o to tak naprawdę mi chodziło. Mój drogi, nie chcę cię karmić tą trucizną, ale quest mi każe, także jak coś, to jest jego wina. Proszę bardzo, Homakron, co ja mogę ci zmienić? Lewy róg ci zrobimy. Okej, zrobimy ci ucho, nawet całkiem urocze, moi drodzy.
Oh, yeah!
O tak!
I can feel the lifting energy inside me.
Aż rwę się do rwania.
But I didn't get bigger at all.
Spoko. Ale w ogóle nie urosłem. Jak zjadłem tamtego hraburgera, to też nie.
Guess I didn't get huge eating that big bunger either.
A wiesz, to w takim razie musi urosnąć twoje serce, mój drogi.
You know what, bro? I'm just gonna admit to myself that it's not gonna work and move on.
Wiesz co? Muszę przyznać sam przed sobą, że nic z tego i żyć dalej.
Guess that means my investigation's over already.
Koniec moich badań. Co teraz mam zrobić?
What do I do now?
Nie mam pojęcia. Wyzywaj wszystkie Bugsnaxa pojedynki, pomóż innym eksplorację. Wrzuć na luz. Zobaczmy, ja wiem, że teoretycznie wrzuć na luz to jest, wiecie, dalej misję pociągniemy, ale ja lubię gadać z Chandlem, więc wyzywaj wszystkie Bugsnaxa pojedynki.
Bro, if I can't handle Big Bunger, I don't stand a chance against the rest.
Mordeczko, jeśli nie radzę sobie z Giga Hraburgerem, to reszcie też nie dam rady. Może w przyszłości.
Goals for the future, maybe.
Pomóż innym w eksploracji?
I'm already helping where I can, bro, but I'm not a scientist.
Pomagam jak umiem, ale nie jestem naukowcem. To nic, mój drogi Chandlo.
Floofty said if I touched their lab again, they'd give me an excoriating worthy of my fatuity.
Flufty stwierdziło, że jak jeszcze raz dotknę jenu laboratorium, to sprawi mi kaźnie godne mojego gałgaństwa.
To była nowa sentencja, którą właśnie przeczytałam. Wróć na luz. Na luz, ha?
Relax, huh?
Prawda, trochę minęło od ostatniego chillowanka.
I guess it's been a while since I just chilled. I've been so busy, fixing up Snaxburg, training, life coaching, and, you know, I've always got to take care of Snorpy.
Tak byłem zajęty naprawianiem Snaxburga, trenowaniem, rozwojem osobistym i wiesz, zajmowaniem się Snorpim. Każdy z nas chciałby być Chandlo, naprawdę, po prostu on tutaj się rozwija we wszystkich aspektach.
What the grump? Let's hang!
Grąpić to pora na trochę basketu.
We ought to shoot some hoops!
Basketu?
All right!
Dobra? Okej, piła do kosza, piła do kosza.
Hoops, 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 hoops!
Aha, czyli koszykówka? Piłka nożna?
You know the rules, dog.
Znasz zasady, będziemy do zmiany rzucać do kosza, mordeczko.
We're gonna take turns shooting hoops.
Kto pierwszy zaliczy 5 trafień, wygrywa.
First one to make 5 baskets wins. Go ahead and shoot your first shot.
Ja wiem, kto wygra, Chandlo, okej? Ja naprawdę sobie zdaję z tego sprawę.
My turn.
Ja przepraszam teraz wszystkich. No Chandlo, no!
Nice, 1 point.
Nie, słuchajcie, ja pamiętam, ja się uczyłam na WF-ie, jak jeszcze chodziłam, że się tutaj, że się tak bije w jakby kąt. I to się wtedy odbija.
You got 1 point.
<gasps> Dokładnie wiedziałam, słuchajcie, wiedziałam, że mój nauczyciel od WF-u, którego nie cierpiałam, pozwoli mi...
My turn. Grump, I missed.
O, na grobo, z punktów Chandlo, no nie mów, że ty.
That's 2 points for you, bro.
A, dobra, 2 punkty dla ciebie, mordeczko. Mam nadzieję, że to jest tak, że gra nie pozwoli mi po prostu wygrać.
My turn. Grump, I missed.
Mam nadzieję, że właśnie gra nie pozwoli mi wygrać tak po prostu od tak, bo jestem graczem, prawda?
3 points, dog.
Prawda? Chandlo, dawaj, słuchaj, głupio mi teraz, jak ja wygram.
My turn.
Ja nie mam możliwości wygrać.
2 points for me.
Dobra, 2 punkty, dobrze. Dobrze, Chandlo, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
You got 4 points.
Dobra, 4 punkty. I dalej.
My turn.
Okej, Chandlo, dajesz.
3 points.
Okej, prawie remis, prawie remis. I czy uda nam się, moi drodzy, ostatni punkt? O, udało się.
Whoa, 5 points.
Wow, 5 punktów!
You won, dog.
Wygrywasz! Nie wiedziałam, że masz taki talent do kosza, ja też nie wiedziałam.
I didn't know you were such a baller. We gotta have a rematch sometime.
Musimy kiedyś zagrać jeszcze raz. No czy ja wiem, Chandlo, ja będę...
Thanks for playing with me, bro.
Dzięki za grę, mordeczko. A skoro się pobawiliśmy, muszę wracać do Snaxburga i sprawdzić, co jest ze Snorpiem.
Now that we're done hanging, I gotta get back to Snaxburg.
On już nas opuszcza?
I gotta go check on Snorpy.
Kurde. Snorpiemu nic nie grozi, siedzi nad plaży, jesteś potrzebny tutaj, a ta tratwa jest tam potrzebna. Nie wiem, jaką opcję wybrać, może jesteś potrzebny tutaj, ale tak nie chcę, żeby źle zabrzmiało. Jesteś potrzebny tutaj.
Yeah, I know.
Tak, wiem. Shelda naciągnęła sobie mięsień, gdy próbowała podnieść liść.
Shelda pulled a muscle trying to pick up a leaf.
<laughs> Jezu, to ja, ale mają też ciebie.
But they still have you.
Ja też bym sobie naciągnęła mięsień.
Bro, I'm gonna be real with you.
Mordeczko, będę szczery. Od lat nie spędzałem tyle czasu bez Snorpiego, a on nie radzi sobie beze mnie.
This is the longest I've been away from Snorpy in years. And he's not okay without me.
Może masz rację, ale...
How about this?
To może inaczej. Powrót będzie wymagał mnóstwa energii.
I'm gonna need some big energy for the trip back.
Słuchaj, my szybciutko naprawdę ogarniemy sprawę i wrócimy razem.
You get me 2 of the biggest, strongest Bugsnax on this island, and I'll stick around till I'm fueled up.
Jeżeli przyniesiesz mi 2 największe, najsilniejsze robale na wyspie, to zostanę tu, póki nie zregeneruję sił.
A, Chandlo, Chandlo. Wiesz co, ja nie wiedziałam, że ty po prostu będziesz potrzebował znowu zeżreć bugsnaxy i znowu zrobić sobie krzywdę, żeby po prostu pozostać z nami na wyspie i się dobrze bawić. No ale nic, moi drodzy, wykonaliśmy kilka zadań. Właśnie w kolejnym odcinku będziemy ogarniać kolejne wielkie bugsnaxy dla Chando. Przepraszam, jeżeli ten odcinek jest krótki. Nie mam zielonego pojęcia, ile on tak naprawdę będzie trwał, no ale tak jak Wam mówiłam, odcinki będą prawdopodobnie regularnie. Bardzo, bardzo, bardzo miło mi tutaj Ciebie widzieć, naprawdę, serio, stęskniłam się za Tobą. I co, do kolejnego zobaczenia. Cześć!